Siema, z tej strony Opos Games. Dzisiaj gramy sobie znowu w GTA Vice City. Kontynuujemy serię. Z góry sorry za tamten odcinek, ponieważ w połowie filmu mi się jakby głos zepsuł. Więc sorry za to. Mam nadzieję, że dziś tak nie będzie. No. I koniecznie, jeśli filmik się spodobał lub jesteś nowy, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, lajka i komentarz za ceną. A my już lecimy na następną misję. Wczoraj była misja chyba tylko jedna i ta zaległa, bo była misja z tym dostawcą. A teraz będzie misja, nie wiem jaka, ale idziemy do tego C. A. Pomyliłem przyciski. W ogóle helikoptera nie ma, nie respi się. Helikopter się pewnie nie respi, dlatego że będzie jakaś misja kiedyś z nim związana. A i jest ciemno, dlatego że musiałem coś zrobić, wiecie? Więc zrobiłem cięcie. Aha, i co? I to tyle. Nie da się tu płynąć nawet na takiej płytkiej wodzie. Really? Rockstar. Really? Aha, no, wracam przed hospital i co? Dobra, nie będę jakiś rodzinnym Volvo jeździł. No nie? Dobra, to czekajcie, trzeba znaleźć jakieś auto. A i ogólnie mam też pomysł, żeby kiedyś nagrywać odcinki z kamerką. I dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć takie odcinki też. I brakuje mi też trochę pomysłów już, bo kiedy ta seria się skończy, to będzie trzeba rozpocząć nową gierkę. Więc już możecie pisać.
A my już jedziemy tam motorem. Tylko... Dobra. No nie wierzę. O, gdzieś tutaj jest. Na jakimś C, C, C. T, kurde. A to tutaj znowu, dobra. Zaparkuję ładnie. A czy ja mam amunicję do pistoletu? Mam 7. Jakaś brama wjazdowa, kurde. Bez kitu. O jacht. Dobra. Minigun. Ja pier... Serio? Mam miniguna? I mam gonić jakiegoś typka na życie, co nie? Rockstar. Ale na szczęście wolnego czasu ani nic nie mam, więc może nie muszę typka gonić żadnego? No ale pewnie niby będzie tam jakaś mafia na mnie czekać, zara. Też znając Rockstara. Okej, już mam 8 dych zdrowia. Zaraz będzie 7. Co za chłop pijany. Widzieliście, co on odwalił? Ej, w sumie na takiej kamerze się lepiej jedzie. Z mojej perspektywy. Okej. To jest gdzieś tu. Dobra, ale po co mi minigun? Halo? Czekaj, bo ja mam... A to nie minigun, to jest piła. Okej. Po co mi piła?
Mogę go... Mogę go przedziurawić. Pociąć, przeciąć, naciąć, ociąć, rozciąć. Zostaw mnie. Czy ja gonią mnie pieski? Cześć. Nie, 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 nie! I cała misja poszła się walić. No. Było fajnie, ale cała misja poszła się... Łeb, łeb. No. Misja wzięła w łeb. To może nie będę jechał teraz motorem, tylko tym zarąbiście szybkim Lamborghini. Czekajcie, czy tu gdzieś wyjadę na powierzchnię? Nie. Ja w ogóle ostatnio nie gadam z kolegą, oglądał moje filmiki i on się pyta, w jakim mieście jest rozgrywany GTA Vice City. No. Chłop pijany jakiś normalnie. Dobra. Pojadę na tej lepszej kamerce. To ja tam dojadę i nie będę auta miał. O ja pitole. Ktoś tu ma fajne autko. Pożyczę. Ok. Ja to pożyczam, panie. Dzięki. Fajna ta piła, mam nadzieję, że mi jej nie zabiorą po misji. Bo no, będzie git tak chodzić i ciąć policjantów, o jeny. Okej. No, patrzcie, jak to wyjeżdżam. Perfekcyjnie. Magia. Nie, nikt tak nie umie. Takie cuda tylko u Oposa, zapraszam.
No okej, nie wiem, po co walnąłem drifta, ale ok. Ojej. Dobra, czekajcie. Co to jest? Jakaś gwiazdka policyjna, co? No co, come on. Okej, nie wnikam. Wywalone. I ogólnie zaparkuję sobie tak, aby od razu mieć do ucieczki. Chodźcie tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pocięta. Bang, bang. Dobra, bla, bla, mam ich tu zabić. Bo nie ucieka tędy, o kurde. Czyli co, mam go tylko zabić, a nie kogoś innego? Dobra. To ile ja mu miałem strzałów władować, przepraszam. Te plecy stare. Niedouczone. Dobra. Jedziemy tędyk. Możemy tędyk przejechać. Dobra. Teraz tu. Jadąc zgodnie z mapką. I to jest przewalone, jak musisz jechać zgodnie z mapką. No okej, zaraz mi wali GTA. Jestem pewien. Zostaw, hopie, hopie. Zostaw. No, o weź gara zamknij, hopie. Ciężko. O, przesrane to życie. Jak mnie tak wiecznie policja goni na 654 gwiazdki. A, mam tam wehiklem wjechać. Dobra. Takie buty.
Dobra, ale mam nadzieję, że teraz mnie zostawiam pieski grzeczne, hał hał. To teraz... A, bo on by czerwona tara, nie, niebieski jest, dobra. Szkoda, że w piątce tak nie było, nie ma. Może jest online, ale nie wiem. Rzadko gram online. Dobra, mamy A bliżej, więc jadymy do A. Czekaj, chwilę, sprawdzę coś. Dobra, nie. Byku, kończę z tobą. Żegnam byka. Zabiłem go na rzecz sprawdzenia czegoś. Cele charytatywne. Ale chyba już nie sprawdzę. No nie, no czas mi tylko zabrał. I mój samochód piękny zniszczył, dobra. Mniejsza. Chyba, że chyba, może. Dobra. No ale, no, klikam wysiąść, a ten mi niszczy autko. Motorek. Motorek jest smutny. Bez kitu. Ktoś tu limuzynką podjeżdża. No to ten chłop. Nie lubię go jak psa. Aha. Mam wziąć golfowe ciuchy? Po co mi? No ok. Jakbym się wpieprzył teraz do wody, bym się wkurzył na maksa.
Dobra. To gdzieś tu. No, ogólnie jadę na pale, bo nie patrzę na mapkę, żeby się nie wpieprzyć gdzieś do wody. A to jest tu, dobra. Dobra. Dobra, po tej misji kończę odcinek, żeby nie był za długi. Gdzie mój motor? E, ty złodzieju ruski. Dawaj motor, pieprzony złodzieju. Nie ma bata. Teraz ginę. Że mi motor zabierą. Nie ma takiej opcji, byki. Przykro mi. Za późno. Spóźniliście się. <laughs> Nie, nie, nie gadaj. O, o, o. O. Zniszcz to, panie. Dobra. Uzika se wziąłem, spoko. A gdzie ten Uzik? Halo. Uzika se wziąłem przecież. Ojeny, ale szybkie te auto. Co, mam polem pojechać tam do nich? Dobra, czekaj, panie. Idę cię wyjaśniać, Kostanie. Nie jestem pewien, co zrobił, ale... Ej, byku, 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 zostaw! Byk mi spieprza, co jest? Byczku, chodź tu. <laughs> Nie, nie wiem, czym my się goniamy. Dzieci jakieś, nie. Nie, nie, nie mogę tym jechać.
Nie mogę, nie! Co to za auto? O, dzięki, Byniu. Za pomoc ogólnie, tak? Nie? Tak. No, to jest tak trochę. Ale, boż, mogłem tamtą stroną, a nie pomyślałem. I teraz ganiam typka tym gównem. No, pewnie. No wysiądź! Byku, wkurzasz mnie. Trzeba się gdzieś zczaić i mu auto ukraść. Patrzcie to. Jakiego sniki robię. Patrzcie. Sniki tiki. Narkotyki. Kurde, bez kitu. Dobra, nie. Będę stał tu i czekał. Czyli co? Czy ty chcesz mnie zabić, panie? Ja rozumiem, by chronić celu itp., no ale... No chyba psy spuścili. Panowie. Dobra, nie. Nie złapię go już. HP. Chodź tu. Dobra, nice, odpocznę. Dobra, ziomek ucieka już z buta teraz. Mamy okazję. Koniec końców misja została przerwana, ponieważ nie mogę opuścić terenu. A on mi uciekł z tego terenu właśnie. Więc słabo, słabo. Muszę znowu jechać się przebrać. No ale jak ja mam to zrobić? Halo. Dobra, może po prostu spróbuję nie ściągać policji? Czy coś? Kogo oni biją? Kto się bije? Okej, już czuję tą zepsutą czułość, nie? Już to czuję. No ale dobra. Okej. No problem. Teraz tutaj.
Dobra, nice. Wchodzę do kuchni, matka stoi. Stary zaraz w łeb jej. A dokończcie sobie sami. A, family friendly content. Jestem grzeczny. Dobra. I teraz to trzeba mądrze rozegrać, nie? Czekajcie. A jakbym mu przyblokował wejście? Jakoś? Dobra, nie udało się. No albo się uda? Dobra, nie wiem, mniejsza z tym blokowaniem wejść. No, schowaj to, byniu. Dobra, nice. A czy ty mógłbyś wziąć tego Uzika do łapy i teraz uciekać z nim? Ale mam ich odstrzelić? I teraz wejść tu? Nie. Nie kumam. Po co oni dali tego Uzika, skoro nie mogę go wykorzystać? Tak bym sobie wlazł i by już było po nim. I by było hello motherfucker, siema elo, obciągnij mi siusiaka, co? Dobra, nie. Family friendly content. A co jakbym tak zrobił? No on by zaczął może uciekać albo coś? Dobra. Ciach. No, panie. Nie macie. No, od razu coś zaczął padać. A mam to wziąć, czy nie? Dobra, nie muszę tego brać. I ogólnie tym akcentem kończymy. Żegnam was wszystkich. Zapraszam do starszych odcinków, do nowych również zachęcam do oglądania nowych. Pamiętaj o łapce w górę, subiku, udostępnianiu, ponieważ to pomaga rozwijać mój kanał i dajecie mi po prostu wenę do nagrywania dalszego.
I no. Dzięki, że byliście. Wbijajcie też na Discorda. Link macie w opisie jak zawsze. A jeśli nie będzie w opisie, to macie link pod wczorajszym filmem. I co? Czekajcie na streamki z Fortnite'a już niedługo. Z Fortnite'a i w ogóle z Battlefronta. I piszcie w komentarzach swoje propozycje na gry. A ja się z wami żegnam. Siema.